Słuchajcie, jest sprawa. No bo pewnie po poprzednich moich filmach wiecie, że nie jestem zbyt dużym fanem Garten of Banban i uważam ogólnie, że jest to beznadziejna gra i beznadziejna seria. No to słuchajcie, jakaś osoba stwierdziła, że w tydzień zrobi swoją wersję Garten of Banban, która będzie lepsza. I podobno jest lepsza, więc witam was w Garten of Banban Reincarnated, czyli w fanowskiej wersji Garten of Banban. Mamy chapter pierwszy. Nie wiem, czy ta osoba będzie robiła więcej tych chapterów, czy to jest po prostu taki jednorazowa próba. I o mój Boże, ta gra działa w 12 FPS-ach. Udało im się idealnie, perfekcyjnie zrekonstruować doświadczenie grania w Garten of Banban. Mam chyba 12 FPS-ów, poczekajcie. O, okej, jest zdecydowanie dużo, dużo lepiej. To teraz tak, jesteśmy, zobaczcie, w jakimś mega, mega ciemnym pomieszczeniu i aha, zobaczcie, że weszliśmy teraz do tego przedszkola drzwiami i będziemy pewnie zwiedzać, co my tutaj mamy. Okej, tutaj mamy banbanowe postacie, tutaj mamy jakiegoś kurczaczka i tak patrzę. For safety of your child, please check in the front desk. Dla bezpieczeństwa twojego dziecka proszę jakby zgłoś się do recepcji. Okej. Powiem wam jedno, klimacik już jest. Zobaczcie te wszystkie ślady, jakoś tak całkiem mroczno tutaj to wszystko wygląda. Jedz owoce i warzywa, żeby być silnym. Okej. Latarka. Jesus, yes, please, please. Niewiele nam to pomaga, ale no dobra, lepsze to niż nic. To byłby dobry jumpscare, zobaczcie. <laughs> Ale czy jest tu coś jeszcze? To jest na razie chyba kuchnia, prawda? Czy w kuchni? Może w lodówce? Coś znajdziemy? Chyba niekoniecznie. A czy jest tu cokolwiek? O, jest karteczka, uwaga, uwaga. Rob, uznaj ten list za moją rezygnację. W ciągu moich 27 lat bycia kucharzem nigdy nie doświadczyłem tak okropnego doświadczenia. Nie ma nikogo innego w kuchni, więc sprzątanie, pieczenie, czyszczenie, planowanie, wszystko jest na mojej głowie. Jedyną rzeczą, za którą nie byłem odpowiedzialnym, było zamawianie różnych składników. I za każdym razem piekłem to samo jedzenie. Te dzieciaki się pochorują, nie ma tutaj żadnych składników odżywczych. Już nie wspominam o tym, że dzieciaki są strasznie brutalne i niegrzeczne. Okej, czyli ktoś po prostu był tutaj kucharzem i bardzo mu się nie podobało. Za to mamy kartę dostępu do zielonych drzwi. Gdzieś tutaj były zielone drzwiczki, prawda? Zielone drzwiczki, czyli te. Proszę bardzo. Siup.
Dzień doberek. <gasps> Mamy naszego droniarza i mamy kluczyk od czegoś. Tu jest, zobaczcie, kolejna lista. Aha, to jest jakiś formularz o zgłoszenie naprawy. I jest napisane, że dron został uszkodzony, trzeba go naprawić. Okej. Czyli nasz dron prawdopodobnie wymaga naprawy. Czy jest tu jakaś część, którą musimy ogarnąć, zdobyć? Bardzo możliwe, jest klucz. Klucz jest może od tych drzwi? O, tu się otwiera, dobra. Coś tam się świeci w oddali. Powiem wam, że nie widząc, co się dzieje, jest tu całkiem... O matko! To jest, zobaczcie, lustro, okej. Okej, ale czy... Chwila, tu nie mogę przejść? A, bo to jest szkło. Okej. Tu coś się... Tu jest tyle odblasków, że ja nie do końca wiem, co się dzieje, naprawdę. Tu są jakieś różowe drzwi. Tu jest chyba wejście. Okej, chwila. My tu byliśmy. My tu byliśmy, słuchajcie, w oryginalnym Banbanie. Jakieś flamastry. I jakieś drzwi. Okej, słuchajcie. To... Okej, to wygląda całkiem fajnie. Tu jest jakaś zabawa. Może pójdźmy dalej. Nie, tam i tak potrzebujemy karty. Dobra. C, żeby kucnąć. Shift, żeby sprintować. To znaczy, że będę miał tu jakiegoś potworka, który będzie nas gonił. Zasady. Nie ma biegania, nie ma butów, w sensie nie można biegać, nie można mieć butów, nie można być też boso. Okej, nie krzyczymy, nie walczymy, nie... Don't poop on the floor. Opila the bird, gdzie jesteś? Czy ja powinienem cię... Siema? Czy ty gdzieś tu... Czy ty gdzieś tu powinnaś być? Czy się powinienem bać? <gasps> No tak, bo my mieliśmy... Okej, słuchajcie, to jest dokładnie to, co mieliśmy w pierwszej części. To jest dokładnie to, zobaczcie. Ciach, jedno jajko. A ja tu się rozglądam, o co tutaj chodziło. To jest dosłownie ta sama giera. To jest dosłownie ta sama giera, tylko że zrobiona dużo, dużo lepiej. Więc możecie sobie teraz porównać, jak wygląda ta gra, jak działa, a jak wygląda ta oryginalna wersja Garten of Banban. Przy czym, przypominam, ta gra została zrobiona przez jednego gościa w przeciągu tygodnia. Tak tylko wam mówię, gdybyście się zastanawiali, tak, ta gra została zrobiona przez jednego gościa w ciągu tygodnia. Okej, gdzieś musimy znaleźć prawdopodobnie jeszcze jedno jajko.
Może gdzieś tu na tych... O, tu jest! O, patrzcie, jak ukryte. Dobra, dobra, dobra. Jajuszko w tą stronę. Wstajemy. Kładziemy. Jeszcze ze dwa chyba. Musimy znaleźć. Po tych zjeżdżalniach? Nie, w tych zjeżdżalniach nic nie ma. Tu jest jakaś zjeżdżalnia, tylko ja nie wiem, czy ja powinienem tam wchodzić. O matko, chyba powinienem tam wejść. Gdzie ja jestem? Share your smile. Niebieska czy czerwona? Powiedzmy, że idziemy dalej. Ja nie potrafię uciekać zbyt szybko, będąc w takiej zjeżdżalni. Co tu się dzieje? Krzyżyk. Okej. Czyli bardzo możliwe, że nie powinno nas tu być. Bardzo możliwe, że wybraliśmy złą drogę. Więc może wróćmy. Idźmy w tą stronę w takim razie. I tu... O! Coś tu widać. Halo? Dzień dobry. Czy mogę? Czy mogę? Ja tylko na sekundkę. Ja tylko na To jest straszne. To jest straszne. Czemu czegoś takiego nie było w oryginalnym Garten of... Czemu nie było tego? To było serio przerażające. Pretty bird, pretty bird, pretty bird, pretty bird. Okej. Chwila. Gdzieś ten kurczak podział, skoro tutaj stąd nie ma wyjścia. Tak czy inaczej. Wróćmy sobie, prawda? Wróćmy i liczmy, że nie będzie żadnych komplikacji. Dobra. Czy to są wszystkie jajka? Nie. Musi być jeszcze jedno. Jak nic, gdzieś tutaj. Może potrzebuję otworzyć te... Nie, nie mogę. Może tu gdzieś? Tu sprawdzaliśmy, prawda? Może tu gdzieś za jakąś kanapą? Pod stolikiem?
Może trzeba wyjść stąd? Może poczekajcie, tu coś jeszcze jest. Wróćmy może tam, gdzie byliśmy, bo brakuje nam jednego Go tu nie było, prawda? Nie ma opcji, żeby ono tu było. Czy ono tu było cały czas? No nie, no przecież zauważyłbym, prawda? Wracamy. <laughs> Ostatnie jajko. Czy będziemy musieli uciekać przed czymś? Czy czeka nas jumpscare, czy cokolwiek? Bo nie żeby coś, ale tutaj, na tych zasadach, na samym dole jest ostatnia zasada. Do not take the eggs. Czyli nie bierz jajek. I wydaje mi się, że troszeczkę złamaliśmy tą zasadę. Czy coś nam się odblokowało? Odblokowało nam się wejście tu. Tu mamy różową kartę. Różowa karta to na 100% było... O tutaj coś. Patrzcie. Ciach. Mamy tutaj śrubokręt. I chyba to wszystko. Za pomocą śrubokręta możemy otwierać szyby wentylacyjne. Chwila, tu jest jeszcze różowe. Klik. Jak to nie? Przecież użyliśmy różowej karty. Dobra, nieważne. Możemy otwierać wentylację za pomocą tych śrubokrętów, co znaczy, że tutaj mamy, zobaczcie, do otworzenia... Czy ja mogę? Nie. Czy ja mogę tam nie wchodzić? Ja wiem, że coś mi wyskoczy. Ja wiem, to jest ciemność. Come on. Jump scare? Jumpscare? Okej. Gdzie my jesteśmy? Zobaczcie w ogóle, jakie tu jest połączenie tymi rurami. Te dzieciaki to w tych rurach trochę chyba jak chomiki sobie chodziły, co? Jakiś parkour. Okej. Czy mamy tutaj coś jeszcze? Poczekajcie, rozejrzyjmy się dokładnie. Nie wygląda, żeby tu... O! Słuchaj swojego superior, czyli jakby władcy, szefa. Jesteś niczym. Czy to jest do pracowników? To jest chyba do pracowników informacja. Dobrze wiedzieć. Dobra, ale może przejdźmy sobie tutaj po tym parkurze. Siup, siup. Gdzie my mamy tutaj wejść? Na górę? Prawdopodobnie na górę. Może jakaś drabinka gdzieś tutaj będzie, cokolwiek.
A nie, tam jest kolejny went. No dobra. Wchodzimy. Wchodzimy do wentów, moi drodzy, i... Nie, proszę nie, proszę nie, proszę. Ja nienawidzę zaglądać za... Dobra, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Chodźmy w lewo. I w lewo mamy... Okej. Czy to jest ta sama droga, co ostatnio? Chyba tak. W oryginalnym Garten of Banban też było coś takiego, że się rozchodziło, a potem i tak się schodziło do jednego miejsca. Dobra. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Siema. Siema. Chyba nie powinno mi tu być, prawda? Musisz mnie złapać, bo nie zdążyłem wyjść z wenta. Okej. Okej. Dobra, słuchajcie, druga próba. Hop. Hop. I hop. Idziemy prosto do naszego tutaj... Op. Do naszego wentu. Nie ma znaczenia, którą stronę wybierzemy, więc możemy sobie pójść i tu. Tylko teraz tak. Jak najszybciej wyjść. Okej. Jak najszybciej wyjść. Szkoda tylko, że nie mamy tutaj jakiegoś bliższego respawnu, tylko musimy tutaj iść za każdym razem do tego wentu. Dobra. Może w tą stronę. Może w tą stronę, słuchajcie. Gdzieś tu? Nie. Cóż, to będzie długa próba. Długie szukanie wyjścia. Dobra, spróbujmy rzeczywiście pobiec tu. Run, ok? Runuję. Who are you? Nie ma znaczenia. Get to the door, ok? Tu. O, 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 o. Dobra, nie o to mi chodziło, nie o to mi chodziło, chciałem do drzwi. Czy to znaczy, że coś na... Nie, to znaczy, że żyjemy, słuchajcie. Albo i nie? Co tu się właśnie wydarzyło? Aha! To było tyle, moi drodzy. To było tyle. Powiem wam tak. Jeśli jedna osoba bez jakiegoś specjalnie doświadczenia w robieniu gier komputerowych zrobiła w tydzień coś takiego, to To ja wątpię w oryginalnych twórców gry. Serio. To było naprawdę, naprawdę spoko. Owszem, gra jest super krótka, ale jest zrobiona dużo, dużo lepiej niż oryginalna wersja, co tylko potwierdza moją opinię. Dziękuję bardzo. Czoklet miał rację. Widzimy się w kolejnym. Cześć!